Najlepsza polska powieść kryminalna 2018, Żmijowisko. Przede wszystkim gratuluję oraz gratuluję ekranizacji. Może pan coś o niej powiedzieć?
No mogę powiedzieć, znaczy po pierwsze dziękuję za gratulacje i też pamiętajmy, że jest to jedna z dwóch najlepszych powieści kryminalnych, drugi jest Czerwony Pająk Katarzyny Bondy. Co do ekranizacji Żmijowiska, to ona się toczy, tak? Zdjęcia zaczęły się w kwietniu, znamy obsadę, między innymi Agnieszka Żulewska, Dawina Reeves-Ciara, Paweł Domagała, Wojciech Zieliński, Cezary Pazura, więc takich i tylko w ogóle czubek góry lodowej fantastycznych aktorów, którzy są zaangażowani w ten projekt. Reżyseruje Łukasz Palkowski, ja byłem obok Dany Łukasińskiej, jedną z dwóch osób, które piszą scenariusz, więc zapowiada się, powiem tak, zapowiada się fantastycznie, jestem zachwycony tym, co się dzieje w związku z ekranizacją Żmijowiska.
U nas na naszej stronie bardzo często padają pytania o to, co dalej z Jakubem Mortką.
Cykl z Jakubem Mortką i kolejne książki, on nie będę pisał tak długo, jak tylko będę miał dobre pomysły. Jest taki bohater, który mam nadzieję będzie mi towarzyszył jeszcze przez lata. Natomiast faktem jest, że musiałem zamknąć jakiś etap z jego życia i to się udało zrobić. I po tym czasie no, muszę sobie chwilę rzeczy przemyśleć, jak posunąć, jaką kolejną książkę napisać, ale jestem głęboko przekonany w tym momencie, że Jakub Mortka wróci, jeszcze nie w tym roku, chyba jeszcze nie w przyszłym, ale mam nadzieję, że już za 2 lata będziemy mogli o nim porozmawiać.
To nad czym pan w tej chwili pracuje?
W tej chwili kończymy redakcję kolejnej mojej książki, która ukaże się latem, w sierpniu. To thriller psychologiczny, tym razem dzieje się w szkole prywatnej w Warszawie, w dużym mieście, a bohaterką jest pewna podstarzała nauczycielka.